Witam wszystkich po przerwie. Chciałem na początku powiedzieć o takiej kwestii. Jak zauważyliście, sporo osób zajmujących się rynkiem finansowym podaje swoje prognozy na ten rok. Nie wiem, czy one są skuteczne, czy nie. Trzeba by było to sprawdzić pod koniec roku. Ja tego nie robię, gdyż staram się grać to, co widzę na wykresach, a nie przewidywać tak długich okresów. To, co będzie działo się na rynku, jest uzależnione od danych makroekonomicznych i od ludzi rządzących w danym kraju. Może trendy nie zmienią się tak od razu, ale ja liczę na jakieś fajerwerki. Wtedy więcej dzieje się na rynku, jest większa zmienność i więcej okazji do zarobku. Jak sami zauważyliście, w okresie świątecznym i po mało działo się na rynku. Rynkiem zazwyczaj w tym okresie rządzi kapitał spekulacyjny i jest tak co roku, więc ja i radzę też Wam w tym okresie po prostu sobie odpocząć od wykresów. Dać naszej głowie trochę odpocząć, tak zwane wolne, bo ona też potrzebuje wytchnienia, a nie tylko wykresy i wykresy. Skoro już odpoczęliśmy, to spójrzmy sobie na wykresy. To, co mówiłem w grudniu, realizuje się. Para euro do dolara kieruje się w kierunku parytetu, czyli 1,00. Chciałbym, żeby teraz doszło tu do jakiejś większej korekty, żeby można było złapać fajną pozycję na sell na parze euro do dolara, bo tu jest trend spadkowy. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Po prostu by musiało dojść do osłabienia się waluty amerykańskiej, czyli dolara. Jeśli chodzi o dolara, to powiem tak. W gospodarce amerykańskiej pomału pojawiają się czynniki, które mogą spowodować odwrócenie trendu. Tylko na razie jeszcze nikt tym się nie przejmuje. Chodzi tu między innymi o to, że mamy 14-letnie rekordy, jeśli chodzi o brak spłat kart kredytowych w Stanach Zjednoczonych, tak zwane życie na kredyt. To, co ciągnie amerykańskiego konsumenta, czyli konsumpcja w USA. Prawdopodobnie też dojdzie do największej fali bankructw amerykańskich firm też od 14 lat, ale jak na razie nie robi to na nikim wrażenia. Pewno do czasu, aż przyjdzie ten czas i zaczną dyskontować te złe wiadomości. Czyli jak mówiłem, kierunek tu jest 1 do parytetu 1,0, ale po drodze będą korekty i warto dobrze wejść sobie w pozycję na tej korekcie i grać tutaj sella na parze walutowej euro do dolara. Oczywiście podobnie może być na parze walutowej funt do dolara.
Jeśli jesteśmy już przy dolarze amerykańskim, to zwróćmy sobie uwagę na takie pary walutowe, jak na przykład Nowozelandczyk do dolara. Jest to wykres tygodniowy. Zobaczmy, gdzie jest ta cena. To jest poziom z 2022 roku. No ale mówię, tak jak mówiłem, żeby doszło tutaj do jakiejś większej korekty, dolar po prostu musi się osłabić. Podobnie jest na parze walutowej Australijczyk do dolara. Też mamy poziomy z 2020 roku. Warto te pary obserwować. Teraz spójrzmy sobie na wykres pary USD do jena, interwał H4. Widzimy tutaj trend boczny. Prawdopodobnie dojdzie tutaj do zmiany trendu i cena zacznie spadać. Oczywiście też czekamy na ważne dane z Japonii, czy Bank Japonii wreszcie podniesie stopy procentowe. W grudniu tego nie zrobił, zobaczymy, co zrobi w styczniu. Przypomnę też, że jesteśmy na poziomach, na których w zeszłym roku Bank Japonii interweniował, aby umocnić jena. Jeżeli chodzi o amerykański indeks S&P 500, on chodzi podobnie jak Nasdaq. Na H4 jesteśmy pod linią trendową z interwału H4. Na interwale D1 bronimy trendu wzrostowego. Co dalej? Możemy być tak naprawdę w kluczowym momencie, gdzie za jakiś czas wreszcie dojdzie tu do większych spadków na indeksach amerykańskich, ale póki co gramy to, co widzimy, czyli walka jest na interwale D1, żeby utrzymać trend wzrostowy. Złoto zachowuje się w takim większym przedziale cenowym między 2716 a 2592. Aktualnie trwa tutaj trend boczny. Zobaczymy, w którą stronę złoto podąży. Teraz wykres polskiego złotego do USD do PLN-a. Jak widzimy, trwa tutaj trend wzrostowy na tej parze walutowej, interwał H4, na D1 też jesteśmy w trendzie wzrostowym. Tak jak mówiłem to w zeszłym roku, ja tu tylko widzę wzrosty. Czy już cena od razu poleci wyżej? Myślę, że nie. Dojdzie tutaj znowu do jakiejś konsolidacji, tak jak tutaj. Ja bym tutaj grał tylko buya, czyli na wzrosty. I tak dla przykładu tutaj spójrzmy sobie na wykres kukurydzy, interwał dzienny. Sezonowość na tym produkcie miała być do końca roku. Widzimy ładny trend wzrostowy. Jakbyśmy nawet tutaj weszli po korekcie, po pierwszym impulsie, no to 120 punktów można było wziąć z tego produktu. Czyli za rok powinniśmy też spojrzeć na ten walor. I na koniec kryptowaluty. Po większej korekcie na Bitcoinie I teraz byliśmy w takiej większej konsolidacji. Pomału cena idzie znowu do góry. Ja tutaj cały czas gram buya i liczę jeszcze na wzrosty. Podobnie sytuacja wygląda na Ethereum, też po ostatnich spadkach i konsolidacji cena próbuje wyjść górą. Zobaczymy. Nadal trzymam, myślę, że powinniśmy wyjść na nowe jeszcze szczyty. Podobnie wygląda wykres Litecoina, też większe spadki, konsolidacja i odbijamy. To tyle w tym filmie. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień. Pozdrawiam, Tomek.